Zdejmę heada, zdejmę heada.
Jo, siema, siema ludzie, to ja, Myr Pingwin, ale mam, jestem nowy na tym YouTubasku, więc proszę przyjąć mnie z szacunkiem, z godnością. Mam nadzieję, że moje filmy się wam spodobają. Tutaj po mojej, mojej lewej jest mój kolega z pierwszej klasy, chyba, a po prawej jest jakiś oponent o imieniu Cowgirl.
Co kur...
Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, czy to chyba his-, hiszpański jest, ale nie wiem, dobra, dzisiaj z tymi, tym oponentem i tym oponentem będziemy podróżować gdzieś w głąb jaskini. Tak w ogóle możecie mnie znaleźć na różnych serwerach typu R G M C kropka P L, Anarchia G G, a także, no nie wiem, nie wiem jeszcze na jakimś tam na pewno. Będę nagrywał też, chc-, chcecie, żebym nagrywał też z różnych gierek, czy tylko z Minecrafta? Chcecie streamy raz w tygodniu, czy cztery razy w tygodniu? Wtedy se mózg zniszczę. Ale mam nadzieję, że jeden raz w tygodniu, bo kurde, trochę za długo będę siedział nad tym, nic nie robił.
Ej, papik.
Patrzcie. No co jest?
Pingwin.
No.
Po co my tu chodzimy? Nawet drewna nie mamy.
Mm, nie wiem, dobra, wracamy się. Wracamy się.
<laughs> Nie, nie.
Zapomniałem. Mój stan konta obecnie wynosi dużo pieniążków, więc ten, kto będzie chciał ze mną zagrać, otrzyma.
Ty weź te diamenty zbierz. Ej, weź to zbierz. Ej, ej, papik, weź. Pingwin, weź zbierz te diaksy. Bę- będą free.
Aha, idę.
Będą free diaksy.
Dobra.
Taki bogaty jesteś, to chociaż zbierzmy to za sobą. Bo jeszcze ktoś będzie miał dobry start.
<coughs> Sorry, ale mam kaszelek trochę.
Nagle idzie i o kurde.
Dobra. Czekaj, kupię kilo.
Masz kilo?
Kupię kilo w minuta.
Znaczy nachy?
Trzymaj.
A mi też da, a ty mi dasz da, da jakiś kilo? O kurde.
Kopiemy.
Co jest? Dobra, kopiemy i chuj.
Kopiemy.
Kopiemy, kopiemy.
Kopiemy. Tak w ogóle, jak macie jakiegoś fajnego teksturpaka do przetestowania, to dawajcie mi różne mapki, też przyjmę od widzów.
Dobra.
Proszę, naprawdę, przyjmijcie mnie z godnością, bo to mój pierwszy raz. Nie chcę się spotkać z falą hejtu i różnych tentegesów. Ja chcę być tu miły, chcę wam nagrywać o Minecrafcie. O Minecrafcie. Jeśli, no, tak jak mówiłem, możecie mnie spotkać na serwerach typu anarchia kropka g g, bardzo polecam, i R G M C. I może też będę, y, nagrywał z widzami. Mam obecnie osiemset dziewięćdziesiąt milionów na koncie. Dawać wszystkie bloki, bo was po czasu potłukę.
Ile?
Potłukę. Prawie jeden miliard, tak wiem, bogaty jestem. Zostaw mnie! Zostaw! Dawać wszystkie bloki! Dziękuję. Ty dawaj. Dziękuję.
Dobra, idziemy sobie kopać. Kopcie coś, coś tam chcecie.
Ej, za tobą. Na górze.
Gdzie? Myślę. O, tu jest.
Mam coś w ręce.
Gdzie?
Mam coś w ręce. Ej, mam coś w ręce.
No daj, daj to! Daj to!
Dobra, już! Już, już, już!
Tak myślałem.
Nie bij!
Dobra. Chodźcie. Jesteś moim więźniem, drugi więzień wchodzi tu.
Nie bij!
Pizdu tam.
Yy, ogólnie tak mister Pingwin traktuje graczy na serwerze.
Nie!
<laughs>
O ty betoniarzu!
A!
Aha, aha, beka z ciebie.
No i nie zachowały mi się moje trzy bloki.
Dobra. Dobra, chodź tu dalej, tepaj się z powrotem. A ty skąd wylazłeś?
Ale oddaj moje trzy bloki.
Dobra, oddam ci twoje bloczki. Ale nie rycz, proszę.
A dasz trochę pieniążków?
Może.
Czemu tu mendingi kosztują po dużo pieniążków?
Macie Bo tak.
Czemu to wszystko kosztuje po, po dużo pieniążków?
Lukę.
Dalej, tepaj.
No minuta, jestem podczas walki. Dobra.
Oddaj, oddaj, kilo.
To co, idziemy się klepać. Chodźcie do mojej bazy. To jest moje? Tak, to moje, idziemy. Albo poczekajcie. Ja się cię tepnę do działki.
Ej, co jest? Czemu? Aha, to jest działka. A dodasz mnie?
Nie.
Bo nie możemy wejść.
Aha, no dobra, no to was dodam.
A.
To jest mój osiołek, kamel. Mm, nie pytajcie, skąd mam tyle villagerów. Dobra, dalej tepajcie się.
Ej, o, jestem tutaj.
Wy banany.
Dobra, T P A.
Tepajcie się, banany. Banan.
A dasz mi, dodasz mnie? I dasz kilof? <gasps> Wow. Wow. Sam budowałeś? Czy z arytmetyki?
No.
<laughs> Kamel!
No i kamel.
On leży.
Przecież, przecież to jest osioł.
A co ja bym go zabił?
Przecież to jest osioł. Nie wiesz? Dobra, panowie i panie, idziemy się klepać.
Trochę dużą szyję ma.
Mm.
Jak na, oś-, jak na osła.
Dobra.
Nie, wyda-, nie wiedziałem, że osły mogą leżeć w Minecrafcie.
Biorę trzysta kiperek.
Ej, no dasz, y, dasz tego. Dasz mi tego.
Minuta! Zamknij się, zamknij się.
To dasz. O, dzięki za główkę. Czemu nie mogę podnieść główki?
Dobra.
A, bo nie mogę na terenie działki.
Dodam was do działki. Yy, yy, za, zaproś. I tak, Lukę. I piszcie, czy chcecie długie odcinki, czy krótkie. Gdzie, a tam są itemy. Dobra.
Dodałeś?
Doszłeś, no. Ukośnik działka, y, dolacz. Dobra.
Wiem.
I teraz ty. Ty betoniarz. To ty nie możesz. Padaj.
Petuniarz.
Lukę S X.
Spra- Sprawdźmy, co tu masz w skrzynkach. O, o, fajne rzeczy. O kurde, o kurde.
Weź sobie jakiegoś seta.
Mam się bić?
Weź tutaj sobie jakiegoś seta. Mnie to nie obchodzi.
Skąd?
To, no tutaj z tych szalkerów.
Mogę elytrę?
Nie. Znaczy możesz.
Aha. Ej, skąd masz tyle elytr? Tak serio?
No, kupiłem.
Skąd ty takie rzeczy masz?
No, zarobiłem.
Skąd ty masz takie rzeczy?
No, zarobiłem. Mówię ci przecież.
W T F!
Wódka.
Skąd ty to masz?
Czemu wódka powiedziałeś? Zatłukę cię. A tam możesz zebrać ile chcesz.
Ja, jaki ty jesteś topce hajsu?
Co?
Jaki ty jesteś topce hajsu?
Y, nie jestem w ża- w żadnej topce. Bo mam miliard około chyba. Y, sklep.
To nie jest topka?
Nie wiem. A sprawdź se w sumie.
A, topka to jest trzysta trzynaście miliardów.
Trzymaj.
Co to cholera?
Trzymaj. Trzymaj jabłuszka.
A nie, sorry, trzysta trzynaście bilionów.
Ej. Trzymaj jabłuszka.
A, mo-, a mam jakieś, a mogę jakieś enchanty?
Dobra, idziemy się klepać. Idziemy, idziemy się klepać.
Mogę, a mogę, a mogę jakieś enchanty?
<coughs> Nie. Idziemy się klepać.
Aha. Z kim?
No za P V P. Nie wiem, czy jakoś tak.
Gdzie?
Idziesz na spawna. Matka idzie na jakiegoś...
Warp.
Nie! Spawn! Ukośnik spawn, człowiek. Zobaczymy.
Dobra.
Poczekajcie na moment, to muszę zobaczyć, ile ten film trwa.
No, spawn.
Hmm. Fuck. Ale jestem zajebisty.
I?
Yy, osiem minut dopiero film trwa. osiem minut, widzowie. Proszę, naprawdę. Jeszcze raz was proszę. L- Jak nie, jeśli mi nie zostawicie suba, to
O, działa Elektrosapor. Niemożliwe.
to nie dostanie, będziecie mogli ze mną grać.
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie tu trzeba iść?
A, poczekaj, jeszcze o potkach zapomniałem.
Ja pierwszy raz na tym R G M C jestem, więc nie wiem, nie?
Poczekaj, muszę potkę kupić. Albo nie, dwa staki potek wydane już. sto dwa tysiące w pizdu.
A mogę potki?
No minuta właśnie kupuję, minuta, minuta. Zuzio, momento.
Daj mi na Strange'a i na Speeda. I na Fire Reza. Bo nie wiem, czy tu ludzie mają fajerki, czy nie.
Dobra, ee, gdzie ty jesteś na spawnie naprawdę?
Jak mają fajerki, to słabo.
O nie, mój miecz!
Jestem na sam, jestem na, jestem na samym środku spawna.
Dobra, idę do ciebie, nie, nie ruszaj się.
To gdzie się respisz?
Okej, chodź, idź, chodź za mną. Dam ci dużo, dużo potek.
Widzę cię już.
Jeśli naprawdę chce ktoś ze mną pograć, pisać, może wam przypnę D C. Pisać komen- komentarze, jakie chcecie. Piszcie se. Możecie mnie hejtować, ale ja to mam w dupie. Dobra, stawaj tu. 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 Łe, kurde, dwieście pingu. No nie, nie idź tu.
Idzie tu ktoś.
No idź tam, tam. Trzymaj pota, pota, pota. Tylko pamię- uważaj, bo to są w stakach, nie?
Um, um, skąd to masz?
Yy, kupiłem. I nic mi nie zeszło z konta.
Ale w stakach?
Tak, w stakach. Musisz to shiftem przenosić. Bajnie.
Powalony jest R G M C.
Bajnie, ty jesteś.
Ale gdzie trzeba iść?
Chodź.
Powalony jest R G M C.
Czemu? Mam trzydzieści dwie perły.
Coś będą teleportować. Tutaj mi jeszcze instant heala. Będę nieśmiertelny.
Instant heal, czyli... A, dobra, chodź tu.
No, czyli natychmiastowe leczenie, dwa.
Yy, gościu, to natychmiastowe leczenie dwa kosztuje dwa i pół tysiąca za potkę.
Będę nieśmiertelny.
<coughs>
O kur... to może jednak nie? Chyba że to ci nic nie zajdzie.
Czekaj. Dam jakiemuś oponentowi, ten kto się do mnie tepnie teraz, dam mu nederytowego seta. A nie tu, tu, sorry. Możesz kurde mać lagi pieprzone. Sorry widzowie, naprawdę. Dobra, ten kto się teraz do mnie tepnie. W sumie wiem, że teraz kurde. Dobra, to napiszę kto i ty T P A. Dobra, napisałem. O, mamy propozycję. O, jakaś... Aha, to jest ten oponent. Trzymaj. Dobra, idziemy.
Ustawione.
Za zakładaj, zakładaj na pierśniczek, żeby ci trzymał te wielkie cyce.
<laughs>
Ale dobra, mniejsza z tym. Rzucamy potki.
O ty!
Rzucamy potki.
O ty!
O kurde, on mnie goni.
Ej, bo nie mogę tu.
Co? Gościu, ty nie masz, ty nie masz napierśnika założonego.
No chłopie, założę tego w sekundę. Ała! Ała!
Chyba zadałeś.
Serio?
Chyba zadałeś.
Serio? Serio?
<coughs> A, poczekaj. Czekaj, bo nie
Dlaczego?
nie.
Czemu to zrobiłeś? Czy masz całe eku zawalone potami?
Sorry, nie chcę. Zaraz ci oddam, minuta. O nie! Jestem pod ziemią! O, patrz. O, dobra.
Oddaj. Oddaj temy.
Dobra. Kto by chciał i ty proszę się tepnąć, dostanie też potki. Nie wiem, czy się ktoś tepnie. <laughs> Nie, i tak nie, nie słyszę. O! Znowu ten oponent, co on chce znowu? A.
Okej.
Daj.
Odejdź, odejdź, odejdź ty.
Daj. Mi daj.
Bo muszę oddać tego pierw Lukesa i ty.
A mogę jakieś enchanty?
Czekaj. Nie. Tutaj teraz dajemy tobie, oponencie.
Aha.
Ale panowie mam lagi. Dobra, idziemy. Idziemy, Lukas, się bić. Lukas.
Ale ja nie mam itemów! Ja nie mam enchantów!
Dobra. Cicho bądź. To se nałóż. Dobra, masz tu.
Jak? Jak niby?
Czekaj, bo nie umiem liczyć. Trzymaj.
Expa nie mam.
Wystarczy?
Gdzie? Gdzie?
Hajs. Wystarczy?
O, ej, jak? Skąd?
No dałem.
Gdzie mam to zrobić?
No dałem ci, no po prostu wpisujesz ukośnik enchanty, kupujesz kowadło, nie w sumie kowadło jest na spawnie, ale nie, nie.
Ale gdzie mam... Co, co mam wpisać? Co mam wpisać?
No musisz iść, y, ukośnik sklep i musisz sobie kupić książki.
A, okej. Zaklęte książki, dobra.
Fajerwery i jedną główkę, żartuję.
O, Sharpness pięć.
Cztery koksy. O. Ciebie to nie.
Aha, bo to muszę trzymać w ręce!
No geniuszu, hello.
O kurde.
Dobra widzowie, jakbyście chcieli sobie pograć ze mną, naprawdę.
Sharpness pięć. Unbreaking trzy.
Muszę zobaczyć, ile już trwa odcinek. Dobra, jeszcze możemy tak z pięć minutek poświęcić. Pogramy sobie jeszcze chwilę. Zabiję Lukasa, trochę mi go szkoda. Ale mniejsza z tym, idę się chyba znowu klepać, albo sobie zobaczymy, po ile są totemy. Mhm. Tak myślałem. Mhm. Po mm, osiemset milionów.
<laughs> To nieźle.
Mam koksa! O, no, ej. Już ci mówię, ile kosztuje instant kill.
No.
Czy jakoś tak, jak to, to tam nazwa.
Co?
Yy, ta natychmiastowe leczenie kosztuje dziesięć tysięcy. Co ty chcesz, oponencie?
Za jedną potkę?
No.
Za jedną potkę?
Tak. No chodź tu się bić.
Okej. Dużo.
Stracimy te itemasy, to nic. Odkupię sobie. Chodź. Chodź, chodź tu do mnie, do domku. Napijesz się kawusi, herbatusi. Kurde, chodź tu. Dobra, idę się z kimś bić. Mm. Cringe kropka exe.
Serio tu nie ma tornsów?
Napiszcie w komentarzu, czy się mocno skringe'owałem, czy nie.
Gość nie ma piera...
Serio tutaj nie ma tornsów?
O, shit. O, shit, ale gość jest dobry. Ale gość jest dobry, cykam perełkę. Cykam perełkę. O, shit.
To serio nie ma, to serio, to serio nie ma tornsów.
Chyba ginę, panowie. Mm, no zginąłem. Shit. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcineczku z R G M C. Nie wiem, czy jeszcze wleci w tym tygodniu, czy w następnym. Widzimy się w następnym tygo-, tym tygodniu. Matko, nie umiem, nie umiem mówić. Widzimy się w następnym tygodniu. Jeszcze pozdrawiam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. I...